Hej wszyscy, witajcie po raz kolejny w Papers, Please. Już dowiedziałem się, o co dokładnie chodziło w tym, że mnie mój przewodniczący czy Ministerstwa Przepływu Ludności, czy jakoś tak ten zamknął, ponieważ popełniłem maluteńki błąd i nie zauważyłem, że osoba, którą zamknąłem, czyli ta dyplomatka, to była właśnie jego znajoma. Nie patrzyłem w ogóle na komunikację z nią ten, a ona wyraźnie powiedziała, zadawała pytania o niego i po prostu sam wpędziłem się w kłopoty. Co oczywiście spowodowało to, że zostałem zamknięty, ale tak jak już teraz widzicie, tutaj nie ma już tego pojazdu naszego ministra, no ministra czy nie ministra, ale jakoś nam tam ma, nie, kierownika chyba tak to jest. I po prostu już mogę kontynuować to, co robiłem wcześniej, czyli przyjmowanie ludzi z wizami i tak dalej. Ale doszły parę zmian. Otóż inspektorze, ryzyko epidemii jest zbyt duże. Wprowadzono nowy protokół. Wszyscy petenci muszą posiadać ważną kartę szczepienia z wyszczególnionym, ważnym szczepieniem przeciwko polio. To wymaganie dotyczy wszystkich obywateli, cudzoziemców, dyplomatów i azylatów. Zezwala się na przekroczenie granicy obywatelom Zjednoczonej Federacji pod warunkiem posiadania zaświadczenia. W dalszym ciągu konfiskuj arstotzkie paszporty należące do mieszkańców dystryktu Autan. No i niech żyje ten. Dobra. Tutaj te. Pewnie mam dziwne wrażenie, że pewnie jego dziewczyna naszego strażnika nie będzie miała odpowiedniego tego szczepienia. Takie mam dziwne wrażenie. No tak samo jak było ze z paną dyplomatą. Nie miała wjazdu, a musiałem jednak ją wpuścić. Witam. Jest polio, jest pierwszego tego. Zgadza się. Ważne przez 3 lata, czyli w styczniu się zrobił, to się ten uznaje. Dobra. Antegria. Antegria, mamy tutaj owo, to mamy. Aktualny jest. Sprawdźmy imię, nazwisko oczywiście, bo to jest podstawa. Numer paszportu się zgadza. To się zgadza, więc mogę oddać. Teraz 89, 1,78 m, zgadza się.
Długie włosy, no tak średnio, no ale czy aktualny jest? Aktualny jest. Aktualny jest, aktualny jest. Dobra. Tak musiałem na wszelki wypadek sprawdzić. Imię, nazwisko sprawdźmy. Zgadza się, numer się zgadza. Odwiedzimy przez 30 dni, czyli jeden miesiąc do przyszłego roku, czyli praktycznie ten jeszcze ma miesiąc prawie. No to się wszystko teoretycznie zgadza. Czemu mi się to zamknęło? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Teraz więcej papierków muszę im oddawać, kurde. Jak jeszcze któryś przyjdzie, że do pracy, to już w ogóle będzie akcja. Ne. Dobra, mapa regionów, witam serdecznie. Kolecha, nie? Kolecha. Zgadza się. Wyraz twarzy nie ten. Musi mi pani tutaj dowód pokazać. Polio. 3 lata. Polio w zeszłym roku, więc ma pani tutaj szczęście pod tym względem. Odciski się zgadzają, więc zdjęcie jest mało ważne. Numer identyfikacyjny się zgadza, imię zgadza. Ważne jest, więc ma pani tutaj szczęście. 62 km, 78, zgadza się. Okulary zgadzają się. Aktualne? Aktualne. Nie, czekaj, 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 bo spojrzałem, dobra, spojrzałem na ten, dobra. Do 28. Tranzyt, przejeżdżam 2 dni, dobrze, tranzyt. Kobieta jest. Zery się zgadza. Pieczęć nasza jest, imię, nazwisko jeszcze ten. Zgadza się, wszystko się zgadza. No to ma pani szczęście, może pani zostać przyjęta do naszego pięknego kraju i jest teoretycznie pani czysta pod względem niebycia zarażonym. Witam, proszę dokumenty. Eliza. Widzę, że Eliza nie ma papierów, ale jak to obiecałem mu. Ech, tak długo się starałem. Ech, kurde, niech będzie. Jak już tamtemu zrobiłem uskok, to i jemu zrobię uskok. Myślałem, że pieczą tego da. Wiem, wiem, brak karty, brak tego, brak tego i owego.
<laughs> Modele mogli trochę inne zrobić, no ale... O, a! Przytulili się, jak miło. Kolecha. Powinieneś wrócić do pracy, jakby co, na razie. Ona już tu jest, więc jest dobrze. Aktualny jest, mężczyzna jest, WGT się zgadza, mężczyzna, wygląd zgadza się, wąsy zgadzają się, 1,70 m. <laughs> Przedłużają te spotkanie. Dobra, 1,87 m zgadza się, wszystko jest, wąsy, wszystko ładnie, pięknie, aktualne jest, gitara. Ale nie ma pan tutaj, widzę, papieru co dotyczącego właśnie polio, więc... No niestety, nie ma pan. Nie mogę pana przyjąć. Witam pana. Nie jest pan jednym z poszukiwanych. Polio w zeszłym roku. No dość nawet nie ten, na 3 lata zgadza się. Dobra, numer się... No oprócz tego, że nie ma pan Irokeza, to wszystko się zgadza. No ale ten, mężczyzna się zgadza, to się zgadza. Impor, Hannibal, ble, ble, ble się zgadza. Odra, ten numer tego paszportu się zgadza. Zgadza się, zgadza się. Dobra, czyli to mogę oddać. Teraz zobaczmy tutaj, wzrost 1,70 m. Zgadza się. 72 kg. Irokez zgadza się, 21 zgadza się, więc to mogę wziąć. Teraz tu sprawdźmy imię, nazwisko. Wszystko się zgadza, 7, 4, to się zgadza. Przejeżdżam przez piękny kręć 14 ten do stycznia. O, teraz dopiero zauważyłem. Nie jest aktualny. Przeglądałem wszystkie papiery, ale nie spojrzałem na najważniejsze, żeby data była aktualna. No i kurde. Patrzysz na wszystkie inne dokumenty, ale zapominasz o tym najważniejszym, czyli o paszporcie. Witam pana na polio w zeszłym roku. Paszport jest aktualny. <clears throat> Wydaje mi się, że w Zjednoczonych jest takie miasto jak te Koro, coś tam City. Na polio jest już ten, numer tego identyfikacyjny się zgadza. A to się zgadza. Coś z skręconymi włosami raczej nie za bardzo. No musi mi pan pokazać, że pan jest sobą, bo ale widzę, że No proszę, proszę. Nie ma tak dobrze. Niestety, proszę pana, musi pan pójść z moimi kolegami tutaj na ten maluteńki spacer, ponieważ wychodzi na to, że pan po prostu nie ma odpowiednich papierów. Nasi mają. Dobra, Napolio. Niedawno robione. TTT, imię, nazwisko, sprawdźmy. Zgadza się, adres, numer się zgadza. Dobra, teraz jeszcze zobaczmy, czy jesteś z tej pięknej tej, jesteś z tej pięknej naszej dzielnicy, więc muszę panu zabrać ten papierek. 1,70 m, zgadza się, zgadza się, zgadza się. Wschodnie gest ten się zgadza. Muszę to wziąć. Pieczątkę dam, ale niestety paszport muszę zachować z rozkazu. Zapraszam ostatnią osobę. Nie, znowu będzie atak. Bo znowu zegarek stanął. Nie ma na polio aktualnych. No to proszę pana, będzie musiał pan wytłumaczyć to jakoś. Boom, headshot. Jednego naszego zabili. Niedobrze. Ha, no i znowu dzień skrócony. Z powodu ataku terrorystycznego. Ale kurde, dwa motory teraz i jeszcze na dodatek ten. Promocja za zatrzymanie i za celny strzał. No, wcześniej traciłem pieniądze, teraz trochę zyskałem. No, ale to tylko dlatego, że załatwiłem tych. Dobra. Koledze załatwiłem. Koordynowane ataki na granicę. Nieznani napastnicy przechytrzyli strażników. No się zdarza. Ciekawe, co mi teraz powie, jak wpuściłem jego dziewczynę i jednocześnie obroniłem mu dupę. W tym samym momencie. Aha, właśnie. Muszę mu medalik oddać. Dziękuję za wszystko, nie ma problemu. <laughs> To mnie miło.
No już dałem ci. Swoją wdzięczność, Ejzaj twojego domu, masz nadzieję, że ten inny posterunek. Trzymaj się i uważaj na siebie, przyjacielu. No to wszyscy przyjaciele moi opuszczają mnie normalnie. Wszyscy po kolei. Dobra. Inspektorze, w celu podniesienia wydajności obsługi zgodę na wjazd oraz kartę informacyjną zostały zastąpione przez pojedynczą zgodę na wstęp. O, to miło. Cudzoziemcy muszą teraz przedstawić ważną zgodę na wstęp. Dalej. Wczorajszy koordynowany atak sprawił, że zwołano spotkanie kryzysowe. Przybędzie dziś ważny kolechiański negocjator, by przedyskutować problemy na granicy. W dalszym ciągu konfiskujcie TT należący do mieszkańców Auty. Dobra, te ulubione twarze publiczne tutaj postawimy. To się tu. I zapraszajmy wszystkich po kolei, kto będzie tutaj leciał. Witam, kolecha. Teraz to jest jedno koło, teraz jest taki dokument. W sumie mogę najpierw zobaczyć te dokumenty. Karta szczepień, dowód, nie, czekaj. Konfiskata, dowód stanowisko pracy, mapa regionalna, postanowienie ten, dowód osobisty, zgoda na wstęp. To jest to? To jest chyba to. Zgoda na wstęp. No. Pieczęć, no pieczęci są standardowe, więc to nie ma co się martwić. Kolecha, nie? Tak, dobra. Polio w tym roku, zgadza się. Pokażmy mi tutaj numery się zgadzają, to się zgadza. To się zgadza. Dobra, teraz zobaczmy tu imię, nazwisko. Kolecha, numer identyfikacyjny się zgadza, odwiedziny, zostaje tyle z wizytą, w 3 miesiące, zgadza się, T80, ten krótkie włosy, wątpię. No ale wychodzi, że na to, że jest dobrze, no 24 grudnia. No to zgadza się, przynajmniej teraz już będę miał o wiele łatwiej i będę musiał tylko 3 rzeczy sprawdzać, a nie 4, tak jak było przed paroma chwilami. SBIK.
Mało interesujące, nie interesuje mnie to. <clears throat> Pewnie mi grozili, pewnie będzie znowu taka sama akcja, że będę musiał powtórzyć ten, tak jak było ostatnio tego. Z tego prostego względu, że to jest ta... Nie, ona jest z dystryktu, który jest ten, zezwolony. Dobra, tutaj pokaż numer. Numer się zgadza. Imię, nazwisko się zgadza. Aktualny nie jest. Dopiero co go wydano, nieprawda, bo jeżeli by ci wydano, to byłby aktualny, a nie jest aktualny, więc jak bardzo byś się nie starała, i tak ci to nie wyjdzie. Polio w tym roku, dobrze jest. Imię, nazwisko zgadza się, numer się zgadza. I tu jest z tego wszystko. Natomiast piękna nasza ta dzielnica, którą mamy przeszukiwać, tutaj się to zgadza, miejsce wydania się zgadza, więc to mogę ci oddać, a natomiast to muszę skonfiskować, dać ci taki maluteńki papierek z tym i powiedzieć powodzenia z odzyskaniem paszportu. Dobrze, przynajmniej, że na tych wszystkich kwitach jest ten numer telefonu, bo przecież jakby wiara nie dostawała tego numeru telefonu, no to ojo, byłyby siupy. Impor? Impor, dobrze. Dobra, impor, miejsce się zgadza, mężczyzna się zgadza. To się zgadza, teraz ma pracę. Czy jest aktualne? Do drugiego zgadza się. Imię, nazwisko sprawdźmy. Zgadza się, czy młotek był zawsze w ten sposób, już dawno, dawno tego nie widziałem. Zgadza się. No jest. To ledwo co widać te MP, ale jest. Dobra, tu. Tyś, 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 tyś. Tys, tys. Dobra, miejsce wydania MRTT. Zgadza się, numer się zgadza. Import się zgadza. Imię, nazwisko się zgadza. Waga 90, 1,84 m, zgadza się, przedłużone włosy. Zgadza się. Praca 1 miesiąc. Zostaje przed praca 1 miesiąc. Zgadza się. Do pierwszego przyszłego roku. Zgadza się. Więc mogę panu picnąć naszą piękną zieloną piecząteczkę. I życzę miłej pracy w naszym pięknym kraju. Glory to arstotzka.
Witam pana, nie wygląda mi pan na jednego z podejrzanych w zeszłym roku. Numer się zgadza. Pokaż mi imię i nazwisko. Zgadza się, więc to mogę panu zostawić. Natomiast tutaj to muszę zobaczyć, czy jest arstoczka. Zgadza się. Ten zgadza się, numer się zgadza, pieczątka musi być kolechiańska. Z tą kreską jest, z tą kreską jest. No to dobrze. I aktualny paszporcik jest, więc gratulacje, może pan wjechać do mojego pięknego kraju. Glory to arstotzka. Zapraszam. Witam panią. Polio w tym roku. Wyraz twarzy nie taki, więc będzie musiała pani mi tutaj tak pięknie odciski palców cyknąć. Zachodnie gesty to się zgadza. Oj, inne odciski palców widzę, więc niestety będę musiał panią aresztować za to, że pani chce nas robić w konia. Więc niestety radzę pani szybko wyjść i porozmawiać z panami tutaj stojącymi obok. Witam. Co? Zostałem przesłany po odbiór paszportu dyplomaty. Tu. Dobra. Chyba tam był jakiś przekręt tego ezikowy. Czuję. To jest tego polio jest. Ale tu się inny dokumencik ten przetacza. Sprawdź jeszcze raz. Nie będę sprawdzał jeszcze raz, bo widzę bardzo dobrze, że to jest jakiś przekręt pański. Więc musi pan pójść teraz grzecznie z tymi panami i grzecznie wytłumaczyć im, czemu pan chciał nas oszukać. Witam pana. Byłoby łatwiej, jakby się okazało, że jest pan jednym z tych, no ale... Dobra. Jakoś mi tu nie wydaje się, żeby pan miał jakieś tutaj ten pseudonimy dodatkowe. Na pewno za chwilę to wyjdzie. Bo tam odciski palców na pewno mi nic nie dadzą. Jeśli ma ten... A nie, ma pan pseudonim. No to dobrze. Dobrze, ma pan tutaj szczęście, naprawdę. Dobra, to się zgadza, numer się zgadza. Aktualny jest do przyszłego roku. Obristan.
Maria coś się zgadza. Dobra, teraz jeszcze tutaj. Imię, nazwisko. Zgadza się, numer się zgadza. Tranzyt? Tranzyt. 2D, 2D. Dobrze, 80, ten krótkie kręcone włosy. Zgadza się, aktualny jest. No to proszę pana, może pan wejść do mojego pięknego kraju. Glory to arstotzka. Dobra. Młoda kobieta coś nam podrzuciła. Nowe ulepszenie, ten. O, Eliza nam dała stówkę, więc w sumie mógłbym się przenieść do tego nowego mieszkania. Ale 27 dzień. Nie wiem, czy warto. Dobra. Okej. To do zobaczenia w kolejnym odcinku z Papers, Please. Ja widzę się z wami właśnie wtedy, więc na razie i cześć.